Witam panią dr Katarzynę Grysińską-Jarmułę z naszego Uniwersytetu Kazimierza Wielkiego, która przedstawi nam referat na temat prób utrzymania polskości miasta i jego mieszkańców w dobie zaborów na przykładzie Bydgoszczy.
Bydgoszcz była takim, powiedziałabym, dość szczególnym przypadkiem miasta, które, no powiedzmy, po przejściu pod to pruskie panowanie, pod to jakby kolejna, więc począwszy od 1815 roku, systematycznie jakby zwiększało liczbę ludności, ale przede wszystkim ta struktura narodowościowa zmieniała się też bardzo dynamicznie, oczywiście na korzyść społeczności niemieckiej. I miasto to w zasadzie no, w połowie XIX wieku stało się już jednym z głównych ośrodków Niemczyzny, można powiedzieć takim bastionem Niemczyzny. Było dużo bardziej zgermanizowanym miastem, dużo bardziej zniemczonym niż chociażby Poznań, który stanowił stolicę ówczesnej prowincji. I proszę Państwa, patrząc jakby na te statystyki, które pokazują, że u schyłku, czy też na przełomie XIX-XX wieku społeczność polska stanowiła około 20% mieszkańców tego miasta i mimo tej nasilającej się, zwłaszcza na przełomie XIX i XX wieku, antypolskiej polityki, to po pierwsze nie udało się władzom pruskim złamać jakby tego ducha polskości, tego ducha jakby polskiego społeczeństwa. Oczywiście nie możemy powiedzieć, że mieszkańcy Bydgoszczy nie ulegali procesowi germanizacji, natomiast no, chciałabym Państwu pokazać, że ta niewielka liczebnie społeczność bydgoska, ale też przede wszystkim dużo słabsza pod względem takim ekonomicznym i społeczność, która no, nie mogła liczyć na jakiekolwiek wsparcie administracyjne, podejmowała de facto cały szereg różnego rodzaju inicjatyw, które miały na celu właśnie no jakby podtrzymywanie tej polskości miasta. W zasadzie Polacy, można powiedzieć, stworzyli taką odrębną, zorganizowaną grupę społeczną, która w pełni świadoma była swoich celów, zadań w zakresie obrony polskości miasta i oczywiście w miarę możliwości tych, które jako ta niewielka liczebnie grupa mieli, skutecznie odpierali owe nowe jakby ataki germanizacyjne. Przy czym warto tutaj podkreślić, że ta walka narodowościowa, która odbywała się na terenie miast zaboru pruskiego, w tym również Bydgoszczy, nie była jakby taką prostą, powiedziałabym, wymianą ciosów, która tłumiła kolejne przejawy polskości. Powiedziałabym, że kolejne pomysły władz pruskich niejako mobilizowały Polaków do tego, by przewidywać te ruchy, ale przede wszystkim by szukać sposobów, metod, jak reagować na te działania pruskie. I to było widoczne przede wszystkim na płaszczyźnie gospodarki, ale to było widoczne również na tym takim polu kulturalnym. I w zasadzie, proszę Państwa, już w latach 40. obok tego oficjalnego życia niemieckiego rozwijała się polska działalność kulturalna. Już wówczas w latach 45-46 działały m.in. kasyno polskie, czytelnia katolicka, czytelnia dla dzieci, przybywały polskie zespoły teatralne, koncertowali polscy muzycy. Skupiano się przede wszystkim na pielęgnowaniu języka, na prowadzeniu polskich szkółek, czytelni, wypożyczalni. Niestety te wszystkie trzy wymienione przeze mnie inicjatywy w zasadzie zostają ucięte, tak, przez władze pruskie już w 1946 roku. Główny taki powód, że inicjatorzy zaangażowani byli w przygotowania powstańcze. Natomiast tak naprawdę ta walka o utrzymanie polskości miasta to w zasadzie przełom XIX-XX wieku. Walka, która odbywa się, powiedziałabym, w niezwykle trudnych warunkach, zwłaszcza że następuje wyraźne jakby wzmożenie tych działań ze strony państwa pruskiego. Chociażby przykład, że w Bydgoszczy prawie 100 różnego rodzaju organizacji działa pod koniec tego XIX wieku i one wszystkie mogą liczyć na wsparcie administracyjne, wsparcie finansowe. Natomiast polskie organizacje działają na zasadzie samopomocy, działają wyłącznie w oparciu o, no, powiedzmy, składki, tak? Bez wątpienia też działalność utrudniają zarządzenia władz zaborczych, jak chociażby to z 1850 roku, które de facto jakby zabraniało ludności polskiej zakładania organizacji o charakterze politycznym. Więc to w zasadzie spowodowało lawinowy wysyp organizacji, które wyraźnie podkreślały w statucie, że ich celem nie jest działalność polityczna, tylko były to organizacje o charakterze, powiedziałabym, takim zawodowym, które mówiły, czy w swoich jakby statucie zakładały, że ich podstawowym celem jest poprawianie sytuacji materialnej Polaków, członków na przykład danej społeczności, danego uprawiających dany zawód, czy też podnoszenie ich poziomu wykształcenia, mając na myśli przede wszystkim właśnie krzewienie patriotyzmu, zakładanie różnego rodzaju bibliotek, zakładanie chórów, zespołów amatorskich, zespołów teatralnych. I proszę Państwa, tych inicjatyw naprawdę było sporo. Dla chociażby tutaj jednym z najstarszych było Towarzystwo Przemysłowe, które powstało w 1872 roku z inicjatywy Teofila Magdzińskiego. Tutaj warto podkreślić, proszę Państwa, ja nie będę przy tych wszystkich inicjatywach wymieniała wszystkich nazwisk, ale jak robiłam takie zestawienie, to prawda jest też taka, że w zasadzie w tworzenie tych wszystkich inicjatyw zaangażowani byli w zasadzie ci sami ludzie. Więc jeżeli to był przemysłowiec, to oczywiście jest Towarzystwo Przemysłowe, ale też różnego rodzaju czytelnie, to pojawia się to nazwisko, ewentualnie jeszcze żony na przykład dochodzą, które aktywnie działały w tym tak zwanym ruchu kobiecym.
I na przykład owo towarzystwo przemysłowe, które funkcjonowało od tego 1872 roku, no właśnie mówiło o tym, że ich celem, który był realizowany, to wzajemne nauczanie, urządzanie skromnych zabaw towarzyskich, ale jakby efektem, powiedzmy, tych spotkań, proszę Państwa, były liczne wykłady o treści z jednej strony zawodowej, ale z drugiej również o treści historycznej, różnego rodzaju uroczystości jubileuszowe, obchody świąt, rocznic narodowych. No i chociażby właśnie przy tym towarzystwie powstaje Towarzystwo Śpiewacze, z którego później wyrasta ów właśnie chór Halka, tak? Ale też na przykład świadomi tego, że przyszli na przykład przemysłowcy, podobnie robili kupcy, zdobywają to wykształcenie fachowe w szkołach jakby pruskich, no ale jakby mając też świadomość, że przy okazji ulegają procesowi germanizacji, więc na przykład w ramach tego towarzystwa organizowano niedzielne szkółki, których celem było jakby nauczanie albo też doszkalanie zawodowe, ale tak, w takim, powiedziałabym, duchu patriotyzmu. Zresztą to Bydgoskie Towarzystwo Przemysłowe było jednym z najaktywniejszych tego typu instytucji na terenie województwa, czy na terenie prowincji poznańskiej. Wspomniałam o tym ruchu kobiet, on też, proszę Państwa, zwłaszcza w drugiej połowie XIX wieku, ta aktywność kobiet wzrasta, ona przejawia się chociażby w kontekście działalności Towarzystwa Świętego Wincentego a Paulo, prowadzącego przede wszystkim taką działalność społeczną, charytatywną. To też wynikało z tego, że wobec w zasadzie bardzo nikłego zainteresowania władz zaborczych sprawami ubóstwa, to można powiedzieć automatycznie wzrastał zakres obowiązków filantropijnych. I polskie ziemianki, arystokratki, czy też mieszczanki, które się jakby angażowały w tą działalność, wręcz traktowały działalność charytatywną, społeczną jako swoistego rodzaju obowiązek i powinność wobec właśnie Polaków, taki swój obowiązek patriotyczny. No ale oczywiście to nie tylko, no powiedzmy, to dożywianie, obiadki czy zajmowanie się dziećmi, ale również na przykład tworzenie księgozbioru przy czy to kościele farnym, czy na przykład parafii Świętej Trójcy. I tutaj jakby też wśród fundatorów właśnie są te osoby, które aktywnie chociażby działały w Towarzystwie Przemysłowym, między innymi czy chociażby Jakby przedstawiciele tej polskiej inteligencji bydgoskiej z doktorem Emilem Warmińskim na czele. Generalnie, proszę Państwa, biblioteki, księgozbiory zawierające polską literaturę, ale też elementarze, które miały ułatwiać edukację, stanowiły niezwykle istotny element podtrzymywania tej tożsamości. W zasadzie możemy powiedzieć, że na terenie Bydgoszczy funkcjonowało w zasadzie no śmiało kilkadziesiąt bibliotek. One oczywiście ten jakby charakter księgozbioru, wielkość księgozbioru zależała od instytucji, które ją tworzyły, ale na przykład też ważną inicjatywą chociażby było powołanie w 1911 roku przez doktora Jana Biziela Księgarni Bydgoskiej, która funkcjonowała na zasadzie takiej, powiedziałabym, spółki akcyjnej. Oczywiście w Bydgoszczy powstają także oddziały, czy to najpierw Towarzystwa Oświaty Ludowej, czy też Towarzystwa Czytelni Ludowej i tutaj pojawiają się nazwiska, które pojawiają się przy kurach, jakby chociażby Hieronim Rogaliński, ale pojawia się również dr Emil Warmiński, dr Jan Biziel, czy założyciel późniejszej gazety Jan Teska. Proszę Państwa, wypadło. Oczywiście te wspomniane przez panią profesor Kłaput chóry, zarówno Halka, Święty Wojciech, jak i Moniuszko, wszystkie one, można powiedzieć, były placówkami kulturalno-oświatowymi, które pełniły rolę właśnie takiego propagatora polskiej historii, polskiej kultury. Poza tym, że nauczały śpiewu i ten repertuar był patriotyczny, aczkolwiek tutaj też pewnym problemem było śpiewanie pewnych pieśni wobec tej chociażby listy pieśni zakazanych, która została ogłoszona przez władze pruskie, ale też oczywiście odczyty, pogadanki, nauka czytania, czy chociażby nauka śpiewów ludowych.
Czy ja mogę coś powiedzieć?
Tak.
Tamta sala powiedziała, że ktoś mówi tu bardzo głośno, głośniej niż wszyscy inni do tej pory.
Aha.
Prośba jest o minimalnie ciszej.
<laughs> Dobra.
Szybciej podłączyła.
Kaśka ma donośny głos. Coś się nam rozłączyło.
Ja się rozłączyłam, to ja zrobiłam.
Nie, nie, dłuższy czas może.
Aha, przeze mnie. Bo poprzednio to tylko troszeczkę było, a teraz tylko Andrzej mnie nawet
Też poszło. Okej. Wydaje mi się, że mówię tak samo. Okej, dobra. <laughs> Ja mogę bez mikrofonu, ale pan będzie zaraz na mnie krzyczał. Dobrze. Proszę Państwa, tak, <laughs> dokładnie. Podkreślam tożsamość lokalną. Proszę Państwa, Oczywiście poza chórami też no, chociażby wspomniane Towarzystwo Gimnastyczne Sokół, gdzie w tym gronie założycieli tego towarzystwa, które powołane zostało w 1888 roku, w zasadzie znaleźli się wszyscy bydgoscy działacze narodowi. I tutaj to towarzystwo chociażby odgrywało istotną rolę no, w organizacji na przykład zjazdów tych gniazd sokolich, które miały też takie ogromne wrażenie, powiedziałabym, robiły fantastyczne wrażenie chociażby wizerunkowe, jak na przykład przemarsz sokołów, a więc takich formacji, powiedziałabym, w miarę zuniformizowanych ulicami Bydgoszczy. Ważny wkład w utrzymanie polskości również mieli chociażby kupcy zorganizowani w powołane w 1909 roku z inicjatywy Józefa Milcherta Towarzystwo Kupców Samodzielnych, które, proszę Państwa, zresztą sam, powiedziałabym tutaj, Józef Milchert przez Niemców ironicznie nazywany był polskim królem. Zresztą ci kupcy najczęściej spotykali się bądź też w prowadzonej przez niego restauracji, bądź też w aptece przy Niedźwiedziej prowadzonej przez Władysława Kurzaja. Tam spotykali się z przedstawicielami inteligencji, rzemiosła, ziemiaństwa, właśnie po to, by chociażby prowadzić takie, powiedziałabym, dysputy dotyczące no, podejmowania kolejnych inicjatyw. Natomiast jeżeli chodzi o to Towarzystwo Kupców, to ono odegrało ogromną rolę przede wszystkim w propagowaniu i wdrażaniu tego hasła swój do swego. Proszę Państwa, bo to, co mówiłam, trzeba było przede wszystkim zorganizować sobie te tak zwane podstawy finansowe po to, by podjąć skuteczną walkę, zwłaszcza na tym takim gruncie ekonomicznym. I to hasło właśnie sformułowane w taki sposób nieagresywny, nie na zasadzie nie kupuj u Niemca, tylko idź do swego, miało z jednej strony jakby promować polskich kupców, polskich przedsiębiorców, polskich rzemieślników, ale jednocześnie też, powiedziałabym, chronić polską wytwórczość. Bardzo popularne, choć po pierwszej próbie nie do końca się przyjęło, było również tworzenie przez Polaków własnych banków spółdzielczych. O ile pierwszy założony w 1869 roku, powiedziałabym, nie przetrwał próby czasu i troszeczkę zniechęcił Polaków, to kolejne podejmowane już od schyłku XIX wieku zakończyły się sukcesem i, proszę Państwa, ich było w zasadzie kilka w Bydgoszczy.
Każde miało około 400-500 akcjonariuszy, udziałowców. Mówimy tutaj chociażby o banku, spółce później przemianowanym na Bank Przemysłowy, Banku Ludowym, Banku Bydgoskim, czy też Banku Dyskontowym. Co ciekawe, one jakby funkcjonowały w oparciu o takie, no powiedziałabym, zdrowe zasady finansowe i początkowo również akcjonariuszami byli Niemcy, ale po 1904 roku dostali wyraźny rozkaz odgórny, by po prostu się nie angażować we wszelkie inicjatywy tutaj polskie. Natomiast wymiernym jakby sukcesem, czy efektem tych sukcesów ekonomicznych Polaków, o których oczywiście informowały czasopisma też, czy polska prasa, było wybudowanie własnym sumptem chociażby kościoła pod wezwaniem Świętej Trójcy. Niemcy godzą się na powstanie tego kościoła, ale jednocześnie stawiają warunek, że jakby musi powstać równocześnie kościół dla Niemców katolików, tylko różnica była taka, że oni dostali fundusze, natomiast Polacy musieli, że tak powiem, własnym sumptem to wybudować. Czy chyba najważniejsza inwestycja, a mianowicie zakup nieruchomości, w której został stworzony tak zwany Dom Polski w 1909 roku, ponieważ no, tą główną bolączką Polaków był brak takiego miejsca, w którym mogłyby mieć siedzibę te organizacje, w którym mogłyby się spotykać, w którym można by było chociażby te sztandary przechowywać, no czy generalnie nie za każdym razem prosić o jakieś użyczenia. I właśnie taką parcelę zakupiono, wcześniej utworzono specjalną spółkę budowlaną, która miała zbierać środki. Udało się tę parcelę kupić i tam właśnie od 1909 roku funkcjonował Dom Polski, który był takim centrum jakby polskości w tej niemieckiej Bydgoszczy. Tam też odbyła się w 1910 roku wystawa. Pierwsza polska wystawa przemysłowa. Wcześniej Polacy uczestniczyli w wystawach organizowanych przez Niemców, ale kiedy one z początkiem XX wieku przybierały takie oblicze, powiedziałabym, czy taką formę, gdzie stanowiły demonstrację osiągnięć Niemczyzny na wschodzie, Polacy się po prostu z tego jakby wycofywali i chcieli pokazać, że sami też mamy czym się pochwalić i taką wystawę zorganizowano w 1910 roku. Oczywiście na porządku dziennym były wszelkiego rodzaju uroczystości patriotyczne, gdzie tych powodów poza rocznicami było mnóstwo. No, znaczy trudno tak trochę dziwnie zabrzmi, ale może nie tyle powodem, ale swoistego rodzaju demonstracją zawsze były na przykład pogrzeby osób, które związane właśnie były z tym ruchem narodowym, jak chociażby pogrzeb właśnie wspomnianego Teofila Magdzińskiego, Ryszarda Makwarta czy Emila Warmińskiego. No i oczywiście niezwykle istotną rolę odgrywała prasa. Prasa polska, Mimo licznych prób podejmowanych w pierwszej, czy właściwie w połowie XIX wieku, to w zasadzie dopiero, można powiedzieć, założenie Dziennika Bydgoskiego w 1908 roku możemy uznać za taki sukces, który no, znaczy za fakt, który był sukcesem, ponieważ założenie go w 1908 roku i kontynuacja do czasów I wojny światowej, również w trakcie I wojny światowej, gdzie ten dziennik bydgoski no, był taką, powiedziałabym, placówką polskości. Zresztą miał wyraźnie określony charakter antyniemiecki, wyraźnie określony cel polityczny i no, założenie polskiej gazety w silnie niemieckiej Bydgoszczy z całą pewnością, jak to określano, było takim pstryczkiem w nos dla Niemców, a też takim powodem dla dumy Polaków. Sukcesów raczej nie było, jeżeli chodzi o kwestie związane z wyborami, to znaczy możliwością udziału Polaków w sprawowaniu władz samorządowych, ponieważ niestety ordynacja w zasadzie dyskwalifikowała Polaków nie pod względem narodowościowym, ale innym. Natomiast niewątpliwie sukcesem było wprowadzenie chociażby w 1893 roku z okręgu bydgoskiego Leona Czarlińskiego do parlamentu. To też świadczy o takiej mobilizacji ze strony polskiej. I proszę Państwa, jakby reasumując, nie są to wszystkie inicjatywy, ale myślę, że to i tak to, co udało mi się pokazać, to jest wiele inicjatyw, które podejmowane były przez środowisko polskie i finalnie one zapewniały dość skuteczną obronę przed polityką germanizacyjną, umożliwiały zachowanie własnej polskiej tożsamości, a przede wszystkim pozwalały akcentować obecność Polaków w mieście, ale też jakby mobilizować czy przypominać tym nieaktywnym czy bezpośrednio niezaangażowanym, że jednak nadal są Polakami i stworzenie jakby tej grupy, która po 1920 roku, kiedy doszło do repolonizacji miasta, była takim, powiedziałabym, trzonem bydgoskiej tożsamości, bo Bydgoszcz stała się polska, ale na miejsce Niemców pojawili się Polacy z innych rejonów Polski, którzy z perspektywy bydgoskiego Polaka byli jakby zagrożeniem dla takiej bydgoskiej, powiedziałabym, kultury. Dziękuję bardzo za uwagę.